W dzisiejszym magazynie Kulturka Lars Ulrich z nadzieją, że Metallica nie nagrała jeszcze swojej najlepszej płyty. Wypowiada się on też na temat streamingu. Zespół Vader spotkał się z legendą heavy metalu. Popiór wydał debiutancką płytę. Mystic Festival odsłania kolejne karty. Robimy konkurs na książkę Hałas, który burzy mury. Dave Mustaine wspomina koncertowe początki Megadeth, to i oczywiście dużo, dużo więcej. Zapraszam Was serdecznie na kolejny przegląd newsów. Jeśli lubicie tę serię, to oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę i subskrybujcie pełną kulturkę, żeby z odcinkami, z newsami ze świata muzycznego być na bieżąco. Lars Ulrich dwadzieścia trzy lata temu gościł na pierwszych stronach gazet, stając się pewnego rodzaju symbolem i uosobieniem batalii z serwisem Napster. Przypomnijmy, że w dwutysięcznym roku Ulrich wraz z Metallicą wytoczył proces sądowy firmie Napster, która udostępniła nagrania zespołu za darmo do pobrania w internecie. Teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jesteśmy w zupełnie innym miejscu i tak jak w roku dwutysięcznym internet stał się dla artystów prawdziwym problemem, bo niektórzy fani przestali kupować płyty C D, tak dzisiaj jest ten internet po prostu codziennością i chlebem powszednim. Serwisy streamingowe, łącznie zresztą z Napsterem, który działa po dziś dzień już jako legalna platforma streamingowa, no zwyczajnie można powiedzieć zawładnęły przemysłem muzycznym i to na nich toczy się obecnie największa gra. Zespoły metalowe, zestawiając je z artystami wykonującymi inne gatunki, oczywiście nadal sprzedają sporo płyt, natomiast nie ma co tego faktu ukrywać. Większość osób dziś streamuje, bo jest to przede wszystkim tanie, ale też wygodne. No i w tej sytuacji chciałoby się zadać Ulrichowi pytanie, co dziś uważa na temat słuchania muzyki przez internet, ale całe szczęście robić tego nie musimy, bo takie pytanie zostało mu zadane w wywiadzie dla portalu Smartless. Pewne rzeczy, z którymi mieliśmy do czynienia dwadzieścia lat temu, dziś też mają miejsce. Wiem, że to może zabrzmieć, jakbym próbował się wykręcić, ale ogólnie cieszę się, że ktokolwiek interesuje się tym, co robimy, przychodzi na nasze koncerty, streamuje naszą muzykę, kupuje czy kradnie nasze płyty. Samo zaangażowanie to już zwycięstwo. Oczywiście młodym zespołom jest dziś o wiele trudniej, bo nie dostają wsparcia wytwórni w podstawowych kwestiach, jak sprzęt czy trasa. Jest więc inaczej. Zespoły, które dwadzieścia lat temu mogły wyżyć się z grania w klubach, dziś mają trudniej, bo nie sprzedają tyle płyt. Trzeba mieć więcej samozaparcia. Dave Mustaine krótko po wyrzuceniu z Metalliki już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wraz z Davidem Ellefsonem założył zespół Megadeth. No i w kolejnych latach mocno ewoluowała cała scena metalowa, ale przede wszystkim sama scena thrash metalu wyróżniała się naprawdę dużym, powiedziałbym, chaosem i szaleństwem w związku oczywiście z jej rozwojem i z modą, jaka na nią wtedy panowała. Jeśli chodzi o sam zespół Megadeth, początki tej kapeli były szczególnie szalone. W wywiadzie dla Metal Hammera Dave Mustaine wspominał szaloną atmosferę panującą na pierwszych koncertach Megadeth. Koncerty wymykały się spod kontroli, bo mało kto wiedział, co to jest moshing, nie wiedzieli, co to jest crowdsurfing. Dzieciaki po prostu skakały ze sceny, a nikt nie wiedział, jak się zachować. Niektórzy wpadali na scenę, potrącali cię, łapali statyw mikrofonu, żeby zabrać kostki, walili w gitarę albo próbowali krzyczeć do mikrofonu, aż ktoś ich nie wykopał ze sceny. Totalne metalowe szaleństwo.
Mystic Festival ogłosił kolejną porcję zespołów, które wystąpią na przyszłorocznej edycji festiwalu. Tym razem organizatorzy festiwalu postanowili zastosować technikę ogłaszania nieco inną i nie bawili się w podchody i odsłanianie kolejnej kapeli co dwie godziny, co szczerze mówiąc, jak dla mnie miało swój urok przy poprzednich ogłoszeniach. No i teraz rzucili cztery nazwy naraz. Natomiast wydaje mi się, że ta technika ogłaszania odbyła się tutaj inaczej, bo tak jak przy ogłoszeniach poprzednich wszystkie pięć zespołów było, powiedziałbym, porównywalnej wielkości, tak tutaj do najpopularniejszego w zestawie Accept dorzucono po prostu trzy mniejsze kapele, które podejrzewam są zbyt małe, żeby ogłaszać je z osobna. Przez koneserów danych podgatunków zostały jednak docenione, a Accept to naprawdę duża nazwa, która patrząc na komentarze bardzo ucieszyła potencjalnych uczestników przyszłorocznej edycji festiwalu. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, co myślicie o dotychczasowych ogłoszeniach i kogo spodziewacie się jako tego ogłoszonego artysty w kolejnych dniach, tygodniach i miesiącach, w związku oczywiście z Mystic Festival dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zespół Vader spotkał się z legendą heavy metalu K K Downingiem. No i zagrał koncert w jego klubie w Wolverhampton w Wielkiej Brytanii. Była to kolejna okazja dla Petera na spotkanie z jego idolem, K K Downingiem właśnie, legendarnym wieloletnim gitarzystą Judas Priest, teraz działającym ze swoją formacją K K's Priest. Downing lata temu rozbudzał przecież muzyczny umysł Petera i bez wątpienia zmotywował go do działania w sferze muzycznej właśnie. Vader koncertem w klubie K K Downinga rozpoczął swoją trasę po Wielkiej Brytanii, a niedawno panowie ogłosili również, że będzie kontynuacja trasy na czterdziestolecie po Polsce i Vader odwiedzi miasta, które nie znalazły się na rozpisce pierwszej części trasy właśnie po naszym kraju. Dajcie oczywiście znać, czy na któryś z koncertów w Polsce się wybieracie. Tobias Forge zachwala młody, metalowy, utalentowany zespół z Brazylii. Takie nagłówki możemy przeczytać ostatnio w prasie. Lider zespołu Ghost znany jest oczywiście ze swojego papa emeritusowego wizerunku, natomiast poza tym fani Ghost kojarzą go jako wielkiego entuzjastę metalowej sceny i wielkiego fana kapel mainstreamowych, takich jak Iron Maiden, ale też tych bardziej wyszukanych, bym powiedział, jak chociażby Voivod. A poznać to można po tym, że regularnie pojawia się on gdzieś w koszulkach tych właśnie kapel. Wokalista Ghost lubi też jednak odkrywać nowe, ciekawe metalowe kapele i jednym z takich odkryć podzielił się on ostatnio na łamach Metal Hammera. Lider Ghost pochwalił bowiem brazylijski zespół Crypta, który zadebiutował w dwa tysiące dziewiętnastym roku i dorobił się już dwóch albumów studyjnych. Najnowszy Shades of Sorrow ukazał się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Na czele Krypty stoi charyzmatyczna wokalistka i basistka Fernanda Lira. I co ciekawe, Krypta miała okazję supportować Ghost na ich niedawnych koncertach w Brazylii. Ale oddajmy głos Tobiasowi, który wypowiedział się na łamach Metal Hammera.
Krypta zwaliła mnie z nóg. To fajne połączenie death i black metalu, ale bardzo przejrzyste, można wszystko śpiewać razem z wokalistką. Są fantastyczne i życzę im wszystkiego najlepszego. A ja, korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do obejrzenia mojego wywiadu z Fernandą Lirą, wokalistką Krypty. Była to rozmowa bardzo inspirująca i ciekawa, więc naprawdę dobrze wspominam i naprawdę serdecznie polecam. Ostatnio ukazuje się naprawdę sporo ciekawych rockowych i metalowych płyt i chciałbym się teraz skupić na kilku z nich i co nieco Wam o nich opowiedzieć. Na pierwszy ogień debiutancki album świeżej formacji Popiór. Album zatytułowany Pomarlisko. Popiór to zespół założony w roku dwa tysiące dwudziestym drugim z inicjatywy byłych muzyków formacji Kat and Roman Kostrzewski, czyli Jacka Hiro i Jacka Nowaka. Panowie zaprosili do współpracy wokalistę Chrisa Hoflera, a także basistę Grzegorza Feliksa, no i w pewien sposób kontynuują to, co miała robić grupa Kat and Roman Kostrzewski, to znaczy kompozycje składające się na debiutanckie Pomarlisko miały pierwotnie znaleźć się na kolejnej płycie Kat and Roman Kostrzewski. Co ważne, kompozycje te zostały przez Romana zaakceptowane, ale niestety, jak wszyscy wiemy, Romana już z nami nie ma, więc wydanie płyty pod tamtą nazwą nie było po prostu możliwe. Osiem autorskich kompozycji, czterdzieści trzy minuty muzyki. Autorem tekstów Chris Hofler, a kompozytorem oczywiście Jacek Hiro. Polecam Wam zapoznać się z tym materiałem, a ja na dniach będę z chłopakami rozmawiał, więc również wywiad z tym zespołem ukaże się niedługo na kanale. Kolejna płyta Endling od Kvelertak. Powiem Wam szczerze, że w ciągu kilku pierwszych dni, a nawet tygodni od premiery tej płyty, leciała ona u mnie na zapętleniu, a przynajmniej niektóre utwory z niej leciały na zapętleniu i muszę przyznać, że jest to album naprawdę genialny. Zacząłbym w ogóle od okładki, która wybitnie mi się podoba, natomiast pod względem brzmieniowym mamy to, co Kvelertak lubi nam fundować, czyli po prostu mieszankę wszystkiego. Mamy typowo rockowe, singlowe Endling, ale mamy również black metalowe Fedrekult czy niesamowicie zapadające w pamięć Ligwoke. Również rozpoczynający album Kroterweg to Helvete w wersji albumowej jest wzbogacony o długie intro, które naprawdę genialnie wprowadza w płytę. W wieńczącym album Morild panowie serwują nam naprawdę świetne gitarowe riffy. Zresztą akurat riffy to domena tej grupy i zdecydowanie jest tu co odkrywać. Polecam więc płytę, polecam też mój wywiad z perkusistą zespołu Kvelertak, Havardem, no i polecam też koncert, bo panowie niedługo zawitają do warszawskiej Proximy. Kolejna płyta to już nie rockowe, a popowe thirty Seconds to Mars. No i powiem wam, że ostatnio jestem mocno przesiąknięty metalem, więc sprawdzenie nowego albumu Marsów było dla mnie ciekawe i odświeżające. Rocka tu tyle co na lekarstwo, bo mamy go trochę w wieńczącym całą płytę utworze Avalanche. Ten numer jest brzmieniowo, powiedziałbym, bardzo marsowy i nawiązuje on w pewien sposób do płyt poprzednich. Natomiast rozpoczynający album Stack to moim zdaniem naprawdę dobry popowy numer. Świetny jest również Seven to One, a także Midnight Prayer, w którym rolę wokalisty pełni, co ciekawe, nie Jared, a Shannon Leto, brat Jareda.
który w Marsach pełni rolę perkusisty. Poza tymi dobrymi utworami, które właśnie wymieniłem, sporo na płycie jest jednak przeciętności, a momentami nawet popowej nijakości, jak chociażby w singlowym Seasons, które zapada w pamięć, ale zdecydowanie wbrew mojej woli, bo numer ten jest według mnie absolutnie fatalny, zwyczajny i nijaki. Nową płytę wydali też K K's Priest, na których czele stoi legenda Judas Priest, czyli K K Downing, już wcześniej wspominany w tym odcinku, a także były wokalista Judas Priest, który swego czasu zastępował Roba Halforda i nagrał z nimi dwie płyty, czyli Tim Ripper Owens. Tak jak w krótkiej notce na temat tej płyty napisano na fanpage'u Noise Magazine, The Sinner Rides Again to album, który brzmi dokładnie tak, jak możecie spodziewać się po okładce. Podpisuję się pod tym w pełni, a jako ciekawostkę dodam, że miałem ostatnio możliwość i przyjemność rozmawiać z Timem Ripperem Owensem i ten wywiad z nim właśnie powinien jakoś niedługo pojawić się na kanale. Powracamy do Larsa Ulricha, który ostatnio powiedział, że Metallica nie nagrała jeszcze swojej najlepszej płyty, albo raczej, że takie nastawienie jego zespół właśnie napędza, że po prostu ich najlepsze dni są jeszcze przed nimi, co w sumie wydaje się całkiem zasadne, bo pewnie bardzo mocno motywuje to zespół do dalszej roboty, nawet po czterdziestu latach na scenie i po tylu świetnych płytach. Lars Ulrich na łamach Smartless, odpowiadając na pytanie, czy Metallica może jeszcze kiedyś czymś zaskoczyć, mówił: Myślę, że dziś napędza nas mantra, według której nasze najlepsze dni są jeszcze przed nami i że jeszcze nie nagraliśmy naszej najlepszej płyty i że pewnego dnia możemy stać się profesjonalni i zacząć robić to na serio. Swoją wypowiedź Lars skwitował śmiechem, natomiast wy dajcie proszę znać w komentarzu, czy spodziewacie się jeszcze ze strony Metalliki właśnie jakiegoś zaskoczenia, czy stworzą jeszcze album, który będzie w jakiś sposób elektryzował, czy raczej skupią się na sprawdzonych patentach, tak jak to miało miejsce na ostatnim seventy-two Seasons. Dajcie znać, jak wy to widzicie. Miło mi poinformować, że nawiązaliśmy współpracę z wydawnictwem In Rock przy okazji premiery książki Hałas, który burzy mury, Noise Records kontra zespoły. Na kanał nagraliśmy specjalny osobny odcinek dedykowany tej książce, w którym poruszyliśmy jednak dosłownie skrawek tematyki, natomiast całość czeka na Was w tej grubej, liczącej ponad sześćset stron księdze. Noise Records to legendarna niemiecka metalowa wytwórnia założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przez Karla Ulricha Walterbacha. Człowieka, który początkowo próbował swoich sił na scenie punka, to znaczy wydawał płyty punkowe w innej wytwórni, natomiast szybko zdał sobie sprawę, że nie tędy droga, że nie zarabiał na tym właściwie żadnych pieniędzy i po prostu wyczuł finansowy potencjał w metalu. Jako cel założył sobie poniekąd przeniesienie realiów rynku amerykańskiego na rynek europejski. To znaczy po dostrzeżeniu w Stanach Zjednoczonych zjawiska thrash metalu kapel takich jak Slayer czy Metallica postanowił on zbudować na rynku europejskim zespoły mogące konkurować z tymi zza oceanu właśnie.
Odkrył więc zespoły takie jak Kreator, Hellhammer, które przekształciło się później w Celtic Frost, czy chociażby Helloween. Oczywiście książka Hałas, który burzy mury nie ukazuje wszystkiego z jednej, złej albo dobrej perspektywy. David Gelke, autor książki, przeprowadził na jej potrzeby naprawdę masę wywiadów. Rozmawiał zarówno z ludźmi zarządzającymi wytwórnią, w tym oczywiście Karlem Ulrichem Walterbachem, czyli założycielem, ale też przedstawicielami poszczególnych kapel. Warto też wspomnieć, że książka jest podzielona na bardzo sensowne rozdziały. To znaczy wędrujemy sobie od powstania wytwórni, przez podpisywanie pierwszych kapel i pracę z nimi, aż po różne inne rzeczy, generalnie bardzo obszerny temat. Link do zakupu książki Hałas, który burzy mury macie oczywiście w opisie tego filmiku, serdecznie polecam. No ale książkę Hałas, który burzy mury możecie wygrać również u nas w konkursie. Do rozdania mamy dwa egzemplarze, które wyruszą do zwycięzców prosto z siedziby wydawnictwa, więc nie są to akurat te dwa egzemplarze, te dwa są nasze, a wasze wyruszą do Was prosto z wydawnictwa właśnie. W konkursie wygrają dwie osoby, każda po jednym egzemplarzu, ale co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? No klasycznie, czyli zostawić łapkę w górę, a w komentarzu napisać, dlaczego to akurat ty powinieneś albo powinnaś wygrać jeden z egzemplarzy tej właśnie książki. Czas macie do niedzieli ósmego października do godziny piętnastej. Zwycięzcom, tak samo jak w przypadku konkursu na biografię Kata, odpowiem na ich komentarze w okolicach tejże właśnie godziny piętnastej w niedzielę, podając jednocześnie informację, gdzie powinni się z nami skontaktować w kwestii wysyłki i tak dalej. Tak więc jeżeli weźmiecie udział, no to bądźcie czujni, sprawdzajcie powiadomienia z YouTube'a, czy przypadkiem Pełna Kulturka Wam na Wasz komentarz nie odpowiedziała, no bo jeżeli przez kilka dni nie będzie odzewu ze strony któregoś ze zwycięzców, no to po prostu ten egzemplarz książki przekażemy komuś innemu. Raz jeszcze powtarzam zasady: łapka w górę, komentarz, dlaczego akurat to ty powinieneś czy powinnaś wygrać. Wygrywają dwie osoby, każda po jednym egzemplarzu. Czas do niedzieli ósmego października do godziny piętnastej. Powodzenia! Zespół Aerosmith przekazał swoim fanom smutną wiadomość. Pożegnalna trasa koncertowa została przełożona na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Choć Aerosmith dopiero co zaczęli trasę koncertową po Ameryce, zostali zmuszeni do jej przerwania. Początkowo poinformowano, że z powodu problemów Stevena Tylera ze strunami głosowymi na miesiąc, ale teraz okazało się, że te kilka tygodni to jednak zbyt krótko, żeby wokalista doszedł do siebie i zażegnał problemy. Zespół poinformował w swoich mediach społecznościowych, że trasa Peace Out odbędzie się dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie podano jeszcze konkretnych dat, no i powodem jest oczywiście stan zdrowia Tylera. W oświadczeniu zespół pisał: Niestety uraz strun głosowych Stevena jest poważniejszy niż początkowo sądzono. Lekarz potwierdził, że oprócz strun głosowych Steven uszkodził sobie również krtań, co sprawia, że wymaga on stałej opieki. Otrzymuje najlepsze dostępne leczenie, które ma zapewnić szybki powrót do zdrowia, ale biorąc pod uwagę charakter uszkodzeń, powiedziano mu, że niezbędna jest cierpliwość.
David Ellefson startuje z kolejnym muzycznym projektem. Ellefson jest oczywiście współzałożycielem i wieloletnim basistą Megadeth, ten drugi natomiast, Jeff Young, grał w kapeli zaledwie przez dwa lata od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To jednak nie przeszkodziło panom w nawiązaniu solidnej znajomości, która okazała się fundamentem w założeniu później kapeli o nazwie Kings of Thrash, opartej o działalność koncertową i na koncertach właśnie wykonującej materiał ze wczesnych płyt Megadeth. Teraz jednak panowie postanowili, że poza coverowaniem swojej dawnej kapeli chcą nagrać jakiś autorski materiał. Ukaże się on jednak pod szyldem innym niż Kings of Thrash. Jeff Young w wywiadzie dla Metal Express Radio opowiadał o tym następująco. Razem z Ellefsonem tworzymy od ponad roku, pracujemy nad piosenkami. Będzie z nami śpiewał pewien facet z Brazylii, który was powali. Brzmi trochę jak połączenie Dio, Chrisa Cornella i Roba Halforda. Ma słuch doskonały, więc nigdy nie fałszuje. Szaleństwo. Zespół Europe powrócił z nową muzyką. Utwór Hold Your Head Up wraz z klipem zapowiada film, który ukazać ma się w przyszłym roku. Joey Tempest, lider zespołu Europe, następująco wypowiadał się na temat nowego utworu swojego zespołu. Hold Your Head Up to szybki, gitarowy, rockowy utwór opowiadający o przetrwaniu w trudnych czasach i wpływie, jaki wywarł na mnie mój ojciec, abyśmy zawsze dawali z siebie wszystko i wytrwali w ciężkich momentach. Minęło sześć lat od naszej ostatniej płyty Walk the Earth, którą nagraliśmy w Abbey Road Studios i teraz świetnie się bawiliśmy w studiu z producentem Klasem Hagglundem. Nie możemy się doczekać, aż zagramy tę piosenkę podczas trasy i zamieścimy ją na naszym następnym albumie. Jesteśmy bardzo dumni z tego kawałka. Utwór ma się znaleźć na kolejnym albumie Europe, natomiast jest też zapowiedzią filmu na temat zespołu. Filmu, który przyjmie nazwę po prostu Europe The Movie i opowie całą historię kapeli. Premiera filmu zaplanowana jest na początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przypominam o książce Hałas, który burzy mury. Link do zakupu książki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmiku. Przypominam też oczywiście o konkursie na tę książkę. No i jeżeli lubicie tę serię, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami na temat muzyki, szczególnie tej cięższej, i też z newsami muzycznymi być na bieżąco.